9. A więc cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Pan Jakub i w dzisiejszym odcinku ze mną jest Jak ja Kozak, przywitaj się. No powiedz. A, przecież ty nie masz mikrofonu, no. Będzie odpowiadał na pytania, tak? Będziesz odpowiadał na pytania? <laughs> No właśnie, dobra. No, a to no. Jak on kozak, to kozak, nie? Dobra, gdzie lecimy? Nie wiem. Dawaj śliskie. <clears throat> Albo srogi. Nie, śliskie, dobra. Dobra, uwaga. A dobra, ty już skoczyłeś. No to leci. Ja też już polecę. No. Możecie teraz w tej chwili dać suba, dzwoneczek. A po odcinku dajcie najlepiej łapę w górę. No. No to... No i lecimy, tak? No, nie sprawdzajcie tego Discorda po lewej albo... O, widzę złoty automat. Co tu jest? Ja se skara wezmę. Ja mam złotego skara, ni? <laughs> Ty, ja mam złotego skara. <laughs> Masno, masno. Dobra. No i tak, co można powiedzieć dzisiaj? Tak ciekawego. No tak. Jeśli chodzi o sprawy do obgadywania, to nic. Dziękuję wam za 90 subskrypcji. Modpack już niedługo. Miejcie taką nadzieję. Mam taką nadzieję, że będę miał czas na zrobienie wam nowej serii, czy modpacku. No co, no, odcinek może będzie 2 razy w tygodniu. Jeszcze się zobaczy. No to lepiej subskrybujcie. Potem wam powiem i w jakie dni. Tak. O, otworzyłeś jakąś skrzynkę? Bo ja jeszcze nie żadnej. Ja biorę wszystko, co jest na ziemi, XD. Właśnie, o, widzę cię. Ha. Co ty tam masz?
Aha, ty na dół poszłeś. O, cześć, cześć. A ja nie widziałam tej skrzynki. Ja, Jezu. Tutaj był automat ze złotymi rzeczami. Dobra, ta skrzynka jest moja, o tamta. Proszę, daj mi ją otworzyć. Dobra. <laughs> Zawsze muszę prosić. Potrzebuję jakiegoś leczenia, tutaj już mówię serio. Potrzebuję jakiegoś ammo. Zawsze otwieram. Jakaś może snajperka, sztucer. Poproszę. O, tutaj ten jak ja kozak się budował. Jak wszystko on tu dropi. Nic mi nie zostawi, prawda? <laughs> Silskie Sioło jest bardzo <clears throat> ciekawą miejscówką, bardzo polecam. Jest tu bardzo dużo skrzynek, jest to automat, który może wam powiedzieć złoty Scar, czyli znowu najlepsza broń w grze. Bo niestety kałacha znerfili. Szkoda. Tak, to była moja ulubiona broń. Ruska była, no i wiecie. Złote P90, nie no. Jak ja... <laughs> Co to jest? Ej, skąd na ziemi leżało se złote P90? No ja cię nie mogę. No to jakieś jaja. Jak ja tylko snajperki jakieś potrzebuję. Poproszę snajperkę. A ten dyskolotkę ma, elo. <laughs> Tak, dobra, ja polecę jeszcze na lotnisko. Dobra, chodź, idziemy. Ja potrzebuję jakiejś snajperki. Oczywiście nie gram, że ten skin mi się bardziej podoba od tego pirata, bo mi się bardziej podoba pirat. Ale po prostu tak tydzień raz pogram tym, tydzień raz tym, tak? Prawda? Deagle, dobra. Ej, masz, o, kałach XD. Po co mi kałach? Jak bierz kałacha?
To lepszy niż MK jest. Gościu. Dobra. <laughs> Dobra, jedziemy. Tutaj jest najlepsza miejscówka do... Taka moja ulubiona. Dobra, chodź, idziemy tamten na ten piratów. Obóz. Wczoraj się nauczyłem tym jeździć. Bo wczoraj była aktualizacja. <clears throat> Mamy 15:15. Czasu mam bardzo dużo. Jedź! Jak tu nitro włączyć? Ej, weź powiedz, jak tu nitro włączyć. <clears throat> Bo ja nie rozumiem. Bo mi się nie chce przyciągnąć, dziad. Ech. Jak tu nitro włączyć? Dobra, jadę po twoich schodach, XD. A tutaj jakiś... Mam dopalacz tylko, że... No jedź, dziadzie. Kurde. Ten kozakiem jest to tam, wiecie. Umie się budować. <laughs> A ja nubek. <laughs> Prawda. Jeden z obozów piratów. Jeszcze wszystkich nie odwiedziłem, więc totalnie. O, tu goście były. Tu ludzie były. Tu były ludziska, nie? Ale nie ma. Małe poty. Dobra, gdzie mamy strefę? Dobra, tam. Chodź, idziemy do strefy. Po co strzelasz? Idziemy, chodź. Chodź, idziemy. Ja zwykle unikam typów, więc taki nudny będzie ten odcinek. Nubski. Ale mnie to zawsze fajnie jest pooglądać. A nie, tu goście były XD. Chodź, idziemy. Idziesz?
Kurde. XD. Pozbieram trochę matsów. Nie jestem mistrzem budowania, ale będę się uczył. Więc wiecie. Nie wiem, już bym wolał rewolwer z lunetą niż ten. <laughs> Ty, typy widzę, typów widzę. Typy nas dojeżdżają chyba. Nie, nie widzą mnie. What? Nie widzą mnie. Tu jest minigun. Ty, gdzie ty jesteś? Chodź, nie dojeżdżamy. Chodź, idziemy sobie. Ty, tam typek kolejny. Jezu, tu typy same są. Chodź, idziemy. Nie będziemy się z nimi klepać. <clears throat> Najlepiej to jest na solówie. Tak szczerze. Ale wam mówię, ludzie, bym wolał takiego sztucera niż tego digla. No naprawdę, dobra, sobie trochę podgłośność zmienię. Zbieraj sobie macy, zbieraj, ja też pozbieram. Tych wolę z tych mniejszych wam powiem. Nie wiem czemu, ale wolę z mniejszych. Dobra, chodź, idziemy tu. O, ktoś tu se pozbierał te dropy. A silskie sioła, zobacz. Ha! Cały w burzy. Tutaj drop jakiś leci. To chodź, lecimy tam może, polecimy se. Co? A! Co, gościu? Ty, gościu tam jest. Co? Czekaj, czekaj! A! No nie! <laughs> Czemu? Kurde. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie i cześć. <laughs> Nudny odcinek.